Witajcie moi kochani w kolejnym odcinku serii Zdrowiej jesz, dłużej żyjesz. Dzisiaj mam dla Was przepis na deser. I ja uwielbiam dla Was robić desery. No i zauważyłam, że Wy lubicie te desery testować. Dlatego dziś będziecie mogli przetestować czekoladowe ciasto, którego głównym składnikiem będzie cukinia. Co Wy na to? Przygotowanie mojego ciasta zaczynam od utarcia cukinii na tarce. Cukinia jest doskonałym wypełniaczem, jeżeli chodzi o różne wypieki. Ma bardzo mało kalorii i sporo wody. I my tej wody za chwilę się pozbędziemy. Ja Wam pokażę jak. Tą cukinię teraz posolę, wymieszam i odstawię na czas przygotowywania reszty składników. Pamiętajcie, żeby odstawić cukinię albo do zlewu, albo do jakiejś większej miski, bo cukinia intensywnie będzie puszczała sok. No i pozbędziemy się tej wody, która sprawiłaby, że ciasto będzie za mokre. Od razu jak już mam tarkę, utrę sobie jabłko. Wybrałam specjalnie odmianę szara reneta. One może z wierzchu nie wyglądają zbyt apetycznie, mają taką szorstką skórkę, ale przy pieczeniu mają bardzo fajny miąższ. Nie puszczają tak dużo soku i stanowią bardzo dobre wypełnienie. Szara reneta doskonale nadaje się na przykład do szarlotek, ale też świetnie sprawdzi się w naszym cieście. Zobaczcie zresztą sami. Dobra, jabłko sobie czeka. A ja zapraszam tutaj mikser. Teraz akcja będzie bardzo szybka. Do miksera wybijam 2 jajka. Dodam do nich teraz erytrol, a następnie utarte jabłko. Włączam maszynę mieszającą.
Teraz do tych lekko ubitych jajek z erytrolem i jabłkami dodam mąkę pełnoziarnistą. Mąkę wcześniej wymieszałam sobie z proszkiem do pieczenia. Mąkę migdałową. Ja sama utarłam te migdały w młynku do kawy, a także kakao i cynamon. Mikser wymieszał mi z grubsza składniki. Teraz już będę mieszała łyżką. Najpierw odcisnę sobie cukinię, bo jak ją posoliłam, to ona puściła wodę, a ja tej wody tak dużo w cieście nie potrzebuję. Odciskam ją bardzo dokładnie. Jeśli nie zrobicie tego dokładnie, to niestety ciasto będzie zbyt rzadkie. I wrzucam te wiórki cukiniowe do mojej masy. Ta czynność przypomina mi odciskanie kapusty do farszu na pierogi. Moja babcia była zawsze bezwzględna i kapusta musiała być bardzo mocno odciśnięta. Stąd tak umiem. Na koniec posiekam sobie orzechy laskowe i dodam też do mojej masy. Nie musi być jakoś bardzo drobno, bo zależy mi, żeby orzechy chrupały w cieście. I teraz posiekane orzechy dodaję do mojej masy i wszystko mieszam za pomocą łyżki. Jeśli przyjdzie Wam do głowy wymieszać to mikserem, to wiedzcie, że mój wciągnął wiórki cukinii i się zaciął. Więc już wolę więcej nie ryzykować. Wymieszane ciasto przekładam do blaszki wyłożonej papierem do pieczenia. Nie dodaję tutaj żadnych natłuszczaczy. Nie dodaję pod spód żadnego masła ani oleju. Jak widzicie, masa jest dosyć gęsta, więc rozprowadzam ją za pomocą łyżki. Tak przygotowane ciasto wędruje teraz na jakieś 40-50 minut do piekarnika i będzie się piekło w temperaturze 180 stopni Celsjusza.
Gotowe i ostudzone ciasto wygląda tak. Ja sobie tutaj rozpuściłam pół tabliczki gorzkiej czekolady w kąpieli wodnej i poleję teraz moje ciasto. Jeśli chcecie, żeby czekolada była bardziej błyszcząca, możecie do niej dodać odrobinę masła. Ja nie dodawałam. Mam gorzką czekoladę. To ciasto wprost zaprasza do konsumpcji i w ogóle nie widać, że ono jest z cukinii głównie. Dużą część ciasta stanowi to niskowęglowodanowe warzywo, no i jest świetnym wypełniaczem. Myślę, że jeżeli nie zdradzicie swoim gościom, że to ciasto jest z cukinii, na pewno się nie zorientują. To ciasto powstało w ramach kampanii Dłuższe życie z cukrzycą, której jestem partnerem. No i tradycyjnie zapraszam Was na stronę internetową kampanii, gdzie możecie znaleźć wiele ciekawostek dotyczących życia z cukrzycą oraz moje przepisy. Zaglądajcie. Witajcie moi kochani <laughs> w ostatnim, nie w ostatnim.
Ostatnim, och.
A właśnie się kapnęłam, że nie powiedziałam, że mąka była wymieszana z proszkiem do pieczenia. I co teraz?
I co teraz chcesz powiedzieć?
Koniec, ciasto jest gotowe, możemy je jeść. Do zobaczenia.
Kat.
<laughs>